Tak Singer widział Muranów na krótko przed wyprowadzeniem się z dzielnicy żydowskiej. Przyglądałem się dzielnicy, ale zawsze obojętnie. Raziła mnie w nocy, wyglądała czyściej, ale traciła swój charakter. Przypominała wówczas oczodoły bez oczu. Cały jej urok polegał na niezdrowym, nieustannym i nierytmicznym ruchu. W dzień wszyscy dokądś się śpieszyli, nie rozglądając się i popychając jeden drugiego. Cała ulica biegła. Ruch wzmagał się szczególnie między pół do drugiej a drugą po południu. Biegano ze sklepu do sklepu po krótkoterminowy kredyt, po ostatnią sumę, która była potrzebna do spłacenia weksla. Zaciągano pożyczkę z łaski bezprocentową, bez pokrycia, w wielkim zaufaniu. O pół do trzeciej zaczynała się nowa bieganina. W banku otwartym do trzeciej wdrażali się. Trzeba było spłacić weksel. Wszystkie dorożki były w ruchu. Klienci, którzy przybywali z prowincji, wdrażali się do bieganiny. Modlitwę odmawiano w biegu, wypowiadając ostatnie sentencje między bożnicą a sklepem. Nie wiem, ile sklepów było na Nalewkach. W każdym razie w ciągu pierwszych lat naszego stulecia liczba ich wzrosła dziesięciokrotnie. Duży lokal dzielono na części, a w każdej z nich inny kupiec urządzał swój sklep. Czasem było ich pięciu, sześciu. Budkę z wodą sodową w bramie zamieniono na sklep. Piwnice przerabiano na składy. Długie, wielopodwórzowe domy miały roje sprzedawców bez sklepów. Płacili stróżowi i policjantowi za prawo handlu. Większość sklepów w podwórzach często zmieniała właścicieli. Najmniejszy kryzys zmiatał drobnych kupców.